Cześć, ja jestem QerteS kropka p l. W dzisiejszym poradniku chciałbym Wam pokazać, jak dodać lub zmienić kamuflaż y, do broni w grze Call of Duty Black Ops dwa. Niektórzy youtuberzy pokazują, że mają wejść w koszary, y, w główne bronie i na jaką broń, na jakąś broń. Bierzecie kamuflaż i tutaj może i są kamuflaże odblokowane, ale nie da się ich założyć. Żeby je założyć, trzeba wejść w stwórz klasę, w broń i przycisnąć C, personalizacja broni. I tutaj macie te wszystkie już kamuflaże i tutaj możecie właśnie je już wybrać, na przykład Enterem lub lewym przyciskiem myszki. Jak tu jest już pokazany kamuflaż, to znaczy, że jest już załadowany. No, no to ja się już będę z wami żegnał. Komentujcie, subskrybujcie, dawajcie łapki w górę. Cześć!